Luz, kurwa! Czym ty się boisz, kurwa?
Zamknij okno.
Przecież ja mam, kurwa, pełną kontrolę. Musisz go tylko bujnąć, jak masz z przodu słabe laszki i tu bujniesz go raz.
Ale tu jest tyle drzew, kurwa!
Ale gdzie jest drzew, kurwa?
No tu jest właśnie tyle drzew różnych.
No ale co ty? Mała prędkość, patrz.
Dobra, jak zajebiemy, to przecież wyskoczy!
Ale nie wy zajebiemy, co ty się boisz? Do dziur. Dobra, zawrócimy, bo tu już się chujowo robi, nie?
No, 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 no i do domu, nie?
Ty naprawdę się boisz? Człowieku,
Nie się boję.
Te, to dawaj, to tam zaraz daj w lewo.
ja przy osiemdziesięciu.
To się objedzie, to jeszcze kawałek, jeszcze kawałek i...
Gdzie tu jest? Tak?
Tylko uważaj, bo tu jest dziura od chuja.
No wiem, wiem, wiem. No i panie Majewski, ty to jesteś jakiś kurwa słaby ten.
Nie się boję, no.
Boisz się kurwa, no co ty?
No moja żaba się porysuje z przodu, jak się w coś wpasuje.
Nic się nie porysuje, kurwa, nie bój się.
O, i tu w lewitę.
To delikatnie. O, tu ręczny coś, ale faktycznie masz mocno stół. I co, to jest taka droga chujowa?
No ale tam do końca tylko i w dół się będzie można zjechać.
A tam jest lepsza droga, czy tu jest lepsza? Ta jest, to jest lepsza, nie?
Chuj go wie.
Nic nie widzę, nie?
Wyciszające.
Jakby był większy plac, kurwa.
No właśnie, no nie ma tu jakiegoś terenu.
To byś zobaczył, kurwa, jak przy osiemdziesięciu się bokiem jeździ, pod Gryfinem jest zajebisty. No, ja dziadka, kurwa, przy osiemdziesięciu bujałem, to ale to tak. A tu są dziury, czekaj, czekaj, tam.
Jezus.
Teraz będzie lepszy. No i słabo widać.
Nie, tu są drzewa, tu są drzewa!
No jest drzewo.
Adam!
No odpuszczasz i gazu więcej, o.
To są drzewa, Adam!
No widzę przecież, co ty się boisz. Wolnimy trochę, żebyś nie miał stracha.
Dobra, nie, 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 znaczy przesadziłeś, ty.
Co przesadziłem?
Nie, wyko- skontroluj.
<laughs> Ja takie zapierdolę.
Adam!
No co, no odpuszczam gaz.
Przecież ja się bo... Dobra, starczy, nie, nie, teraz to już się przestraszyłem.
No co się boisz? Ale czy, czy czego się przestraszyłeś? Odpuszczasz gaz, to ci wraca.
Odpuszczasz.
Ale tu jest drzewo, uważaj!
No gdzie jest drzewo?
Kurwa! No to jest koło nas, o Boże!
Gdzie?
Nie, Adam, teraz już koniec, już kończ, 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 jest płot, nie, jest płot już.
Gdzie jest drzewo?
Adam, nie, już chuj, koniec, nie, Adam! Ja już, jest definitywny pas, nie?
Dlaczego? Naprawdę się boisz? A co myślisz, że tylko kurwa kółka będę kręcił?
No my tak wczoraj delikatnie jeździliśmy.
No właśnie nie wiem.
Aha, a ja pierdolę, chłopaki.
Uważaj.
Uważaj, kuli.
Widzę kuli.
O, Al Alka tam jeździ, kurde.
Widzę, widzę.
Płot, kurwa, ty! Adam, nie, to już teraz, no i chuj.
No o co? No i odpuszczam kurwa ten hamulec.
Chodź. Ale faktycznie ci...
Ten, tędy nie, tam dookoła. Ten tu, tu, tu jest chujowo.
Którędy? Tu w prawo?
Tam, tam, no.
To ale faktycznie przód masz kurwa taki...
O, Alka spadła.
A co oni nie jeżdżą tym kuligiem?
No.
Za szybko dla ciebie?
Już już na plac, ja mam paliwo mam.
Dobra. No kurwa rowerzysta, ty, ale faktycznie. No na się działa. A tam można w lewo i tak?
Tam nie ma drogi, tam pola.
Tu w lewo od razu, tak?
Wertepy.
Tu w lewo?
No, no tu poza drzewem.
No, trochę ci ucieka ten przód. O, jakiś fajny piesek. Może też się teraz ty przejechał.
Nie, nie, nie. Co ja nie, bo... W zasadzie to nie, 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 nie.
Co tu w lewo?
Tam masz drogę nad jezioro. Jak chcesz.
Gdzie?
No tak, tam tu stronę.
Ale tam nie ma jeziora. Jedziemy do domu.